Ty, słuchaj, jest sprawa. Masz jakieś wolne zaproszenie do Clubhouse'a? Potrzebuję, nigdzie nie ma w samym internecie. Wszyscy moi znajomi już e, swoje zaproszenia rozdali. Muszę być w tej aplikacji. Psz. Tak wyglądają moje ostatnie dni. Po prostu zalewa mnie atak ludzi, którzy proszą wokół mnie, abym dał im zaproszenie do aplikacji Clubhouse. Do czego? No Clubhouse. Nie słyszałeś? Clubhouse, taka najbardziej hot aplikacja, którą nas każdy potrzebuje mieć, ale nie każdy może mieć, bo trzeba do niej mieć specjalne zaproszenie, co jeszcze bardziej nakręca ludzi. Kurde, zaproszenie ma zaproszenia. Skąd ja to zaproszenie wezmę? Masz zaproszenie jakieś jeszcze? Ty, a masz jakieś zaproszenie do Clubhouse'a? Dobra, o co chodzi z tą aplikacją? Nowa aplikacja i widzę po raz kolejny identyczny mechanizm jak w przypadku wchodzenia nowych hype'owych aplikacji. W skrócie, jest to aplikacja na komórkę, aplikacja społecznościowa, której celem jest co? Nie, nie daje ci wiedzy, nie daje ci narzędzi, nie daje ci zasobów. Jest to aplikacja, której celem jest uzależnienie ciebie od niej. Mechanizm dostępności. Chcę być, nie mogę, muszę mieć zaproszenie. O, mam, zdobyłem zaproszenie. Teraz ja mam pięć zaproszeń, komu mogę je dać? Hmm, może temu, może temu nie, temu nie dam, bo tego nie lubię. A może dam tej osobie. O, zobacz, tam jest Steve Jobs, Michael Jordan, Kobe, gadają o biznesie. Nie, oni nie gadają, bo już nie żyją. Ale jest na przykład Grant Cardone, Daymond John, Tai Lopez, Mirek Burnejko, gadają o biznesie. Ja tam muszę być, żeby o tym biznesie posłuchać. Hmm, jestem w Clubhouse'ie, kogo by teraz followować? Do jakiego pokoju by wejść? Hmm, mam spotkanie o dwudziestej z nimi, tam ktoś o czymś gada. Tylko może w pokoju sobie wskoczę, tam można u Taja Lopeza dostać sto tysięcy na nowy biznes. Hmm, a może Osman uruchomił nowy biznes teraz na Clubhouse'ie, może nowy pokój, może o czymś ciekawym tam będzie mówię, tam muszę być. To się z tego zbijam, ale to jest relacjonowanie tego, co widzę wokół, co teraz się dzieje. Nowa hot aplikacja, Jezus Maria, muszę tam być, poczucie straty, nie będzie mnie tam, będę gorszy. O fucking hell. Teraz jak się to będzie rozwijało? Identycznie jak inne aplikacje wcześniej. Czyli będzie grono ludzi, którzy early users, którzy wejdą tam i zawładną tym medium, bo na przykład wygrywają tym, że są pierwsi. Będą ludzie, którzy skumają, jak to narzędzie idealnie używać swoich potrzeb. Będą marketerzy, którzy będą wpierdzielali reklamy, żeby tylko twoją uwagę na ich banerek przekierować. Będzie zmiana algorytmu, że jak już tam wszyscy się uzależnią i już będą i wsiąkną i tak dalej, to zmienimy algorytm, że trzeba i tak będzie płacić za ruch i trzeba będzie zewnętrzne agencje używać, czy ekspertów do reklam, albo przekaz z Coca-Colą, która ma większy budżet i tak dalej, albo tą aplikację kupi zaraz Facebook, albo Google, albo jakiś inny Amazon i dopiero będzie przetestowanie znowu na tej linii social mediów, to jest najbardziej hot, popularne i tam będzie Donald Trump i może będzie Biden i może teraz Bidena zablokują i tam będą wszyscy o tym pisali, że Trump na Clubhouse'ie o tym powie. Jezus Maria, nie? Widzisz, co się dzieje? A teraz jak na tym można skorzystać? Możesz tam wejść, zabukować swoje Swoją nazwę, czyli ja mam Marcin Osman na Clubhouse'ie, kliknij follow, kliknij follow, follow, kliknij follow, koniecznie kliknij follow, kliknij follow. Nie no, śmieję się, ale kliknij follow. I e, zobaczenie, w jaki sposób mogę tam budować moją społeczność, moje zasoby, jak mogę lepiej moją wiedzę przekazywać. Cały myk polega na tym, czy w nowej aplikacji będę w stanie uzyskać taki stan idealny, czyli sto procent dotarcia do mojego odbiorcy. Czyli teraz na Facebooku mam pewnie trzy do cztery procent dotarcie do grupy, która już mówi: hej, chcę obserwować Osmana, a Facebook mówi: hola, damy mu tylko trzy do cztery procent, może trochę więcej jak zapłaci, a może trochę więcej jak zapłaci, będzie zajebisty content, ludzie pokażą, że go chcą i tak dalej, i tak dalej. Ale to może. Więc wartością największą jest to, co było na TikToku teraz, teraz ostatni rok, że masz za darmo tysiące, setki tysięcy i miliony odsłon, bo ruch jest organiczny, czyli nie trzeba go dopalać reklamą ani jakimś dziwnym algorytmem, bo on po prostu jest, tak jak kiedyś było na Facebooku. Kiedyś ruch na Facebooku był. Wrzucałeś posta, miałeś sto lajków, osiem tysięcy komentarzy, ludzie klikali w linki, oglądali twoje wideo na YouTubie i to pięknie śmigało. Więc to jest plus bycia wcześniej w tej platformie. No dobra, ale co Marcin Osman tam będzie robił na tej platformie? Właśnie nie powiedziałem. Pracował nad tym, żeby zwiększyć procent dotarcia do grupy, która deklaruje, że chce obserwować Osmana. Jeżeli będę miał tam followersów miliardy, to będę chciał zrobić, żeby ten miliard widział moje komunikaty. Czy zrobię spotkanie z influencerami, moimi kumplami biznesowymi, albo się będę tam umawiał na takie live calle, że można było słuchać z boku, jak to wszystko fajnie sobie tam działa, jak sobie układamy. To jest taki sekretny po-, sekretny pokój. Możesz, możesz po prostu dosiąść do czegoś stolika i go słuchać. Możesz zabierać głos, jeżeli admin na to ci pozwoli. Możesz być zaproszonym speakerem na to wydarzenie i być jedną z tych pięciu, dziesięciu czy tam miliona osób, które będą z sobą rozmawiały jednocześnie. Możesz e, pitchować swój pomysł jakiemuś inwestorowi. Tylko pytanie, tylko potrzebujesz? Naprawdę tego potrzebujesz? Bo są inne drogi, żeby nie było to potrzebne. Albo przyjęcie takiej zasady działania, że dobra, będę tam, zobaczę, patrzę, obserwuję, korzystam z okazji, ale robię swoje obok. Czyli chcę jakoś dotrzeć. Na przykład łatwo jest dotrzeć do jakiegoś influencera na Clubhouse teraz, bo jest tam mały ruch, mało wiadomości. Ciężko na mailu, ciężko na Facebooku, łatwiej na Instagramie. A może jeszcze łatwiej na Clubhouse'ie. TikTok, duże zasięgi, spoko, ale gorsza komunikacja bezpośrednia. Co mogę zrobić? Może trzeba moich Clubhouse'owców przekierować na Instagram, albo moich Instagramowców przekierować na Clubhouse, albo trzeba na Clubhouse zebrać maile, podaj maila, dam ci dostęp do czegoś bonusowego i tak dalej. I jazda znowu w ten sam sposób. Czy ja to hejtuję? Nie, pokazuję wzorzec, ostrzegając ci przed tym, że jak to wsiąkniesz, to będziesz miał kolejne medium, które będzie zabierało ci twoje życie. I pytanie, czy naprawdę, naprawdę potrzebujesz tej jeszcze jednej wiadomości, żeby otworzyć biznes, jeszcze jednego podcastu, jeszcze jednego tam spotkania z ludźmi, którzy są mega przedsiębiorcami. Czy naprawdę tego potrzebujesz? I to będzie puenta tego odcinka na temat Clubhouse. No i do zobaczenia na Clubhouse. Marcin Osman.